W tym filmie stu graczy weźmie udział w wie... Kurwa. W tym filmie stu graczy weźmie udział w wielkich igrzyskach śmierci. A zaczynamy za trzy, dwa, jeden. Dobra, pobiegli. Let's go. O kurde, coś już się wybucha. Mam całego diamond seta. Dobra, jem złote jabłko i już idę. Yo, ale emocje. Ale wystartowali, proszę państwa. Jakie lagi, co jest? Pewnie już ludzie tworzą big bardzo zabójcze pułapki. Okej, musimy uciekać od tych bardzo zabójczych pułapek. Aaaa! <clears throat> Kurde, struktura. O nie, Sagi i Polu kropka P L tu są. Musimy uciekać. Eee, o kurde. Musimy uciekać. Musimy uciekać, musimy uciekać, musimy uciekać. Musimy uciekać. Dobra, yy, rabujemy tą strukturę. Nie strzelajcie we mnie, kidosy. Wy wredne śmiecie. Aaaa! O kurde! Och nie, widzowie, nie mam jedzenia. Chyba to mój koniec. Dobra, cięcie. Yy, dobra, Sagi, czy... Sagi, chcesz dołączyć do mojego dystryktu? No dobra, to czekaj, to cię dodam. Dobra, to dodałem cię. Jesteśmy teraz, chodź, musimy uciekać od tych zbrodni, chodź. Sagi, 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 no chodź tu, Sagi, muszę uciekać. Sagi, nie, Sagi, ty polegniesz, Sagi. Nie! O nie, straciłem Sagiego, on już chyba umarł. O nie, to mój koniec. Dwa, jeden. A wtedy nie wiedzieliśmy, że zbliża się do nas bardzo wrogi gracz. Ale zobaczcie tą historię. O nie, wrogi gracz! O nie, o nie, o nie, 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 nie. Musimy uciekać. Musimy uciekać. Sagi, wbiegam do cave'a, Sagi! Nie! Sagi! Musimy zdobyć lepsze itemy, bo już za niedługo finał. O nie, widzowie, jest finał Igrzysk Śmierci! Yy, nie mam mojego miecza, już mi się zmarnował. I stópki. O nie, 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 o nie, cały Uwaga, o nie! O nie, szalenie! Zginąłem! Trzy, dwa. No i tak, Dystrykt sześćdziesiąt dziewięć wygrał te igrzyska. Gratulacje. Dziękujemy wszystkim za udział.